Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Ten jak zawsze zaczynamy od omówienia sentymentu, no i tutaj widzimy, że ostatnie godziny przynoszą pewną poprawę. Katalizatorem do niej było porozumienie zawarte w Senacie, jeśli chodzi o czasowe podniesienie limitu zadłużenia w Stanach Zjednoczonych. No to daje czas stronom na dodatkowe negocjacje do początku grudnia, czyli na chwilę obecną ryzyko zamknięcia administracji rządowej jest odroczone w czasie, no z czego inwestorzy na Wall Street po prostu się cieszą i mogą w dniu dzisiejszym skupić uwagę na wrześniowych danych z amerykańskiego rynku pracy. Tutaj poprzeczka wydaje się być relatywnie wysoko zawieszona, bo i raport ADP okazał się lepszy od prognoz i wskaźniki koniunktury gospodarczej również sugerowały, że ta koniunktura wygląda lepiej niż się tego rynek spodziewał. Dodatkowo patrząc na cotygodniowe dane ilości nowych bezrobotnych, te też pozostają zadowalające, szczególnie w końcówce września i sugerują, że wpływ wariantu Delta nie był jakiś druzgocący na rynek pracy. Zatem jak najbardziej jest możliwe odreagowanie częściowe tego, co się wydarzyło w sierpniu. Przypomnijmy, że w sierpniu wzrost zatrudnienia w sektorze pozarolniczym wyniósł tylko 235 tysięcy i te wrześniowe dane będą odzwierciedlały, czy tamten odczyt był tylko wypadkiem przy pracy i tutaj będziemy wracali w kolejnych miesiącach do solidnego wzrostu zatrudnienia, czy też tutaj te odczyty zbliżone do 1 miliona są już przeszłością i kolejne miesiące będą stopniowo tutaj przychodziły coraz mniejszy wzrost, zatem stąd te dane będą ważne. W kontekście polityki kreowanej przez Fed, no, trudno wyobrazić sobie odczyt, który mógłby znacząco wpłynąć na oczekiwania, to znaczy jeśli byśmy mieli do czynienia z jakimś nieuzasadnionie niskim odczytem, chociażby w porównaniu do ostatnich danych, no to tylko pytanie, czy nawet to mogłoby wzbudzić obawy o to, że Fed na kolejnym posiedzeniu zdecyduje się na ograniczenie tempa skupu aktywów. Wahania, jeśli chodzi o tempo kreacji nowych miejsc pracy, nie powinny zatem wpływać tutaj na decyzje amerykańskich bankierów centralnych, ale jeśli chodzi o inwestorów na Wall Street, jak najbardziej mogą i tutaj trzeba wyraźnie podkreślić, że wcześniej mocne dane z rynku pracy sugerowały ograniczenie tempa skupu aktywów, przez to inwestorzy na Wall Street nie odbierali ich najlepiej. W tym momencie, gdy decyzja o normalizacji jest już przesądzona, no to tutaj mocny odczyt nie powinien skutkować odpływem kapitału od ryzyka, a wręcz przeciwnie, powinien być świadectwem siły amerykańskiej gospodarki i przesmak takiej reakcji mieliśmy już w środę, kiedy był publikowany raport ADP i kiedy lepsze dane tutaj ożywiły popyt na ryzyko. Zatem podobnego scenariusza możemy się spodziewać i w dniu dzisiejszym, szczególnie że jeśli chodzi o popyt na ryzyko, tutaj ostatnie godziny przynoszą jego ożywienie wraz z tym, jak porozumienie w Senacie było zawarte. Zatem ta końcówka tygodnia w wykonaniu rynku akcyjnego może de facto przynieść kontynuację odbicia po wrześniowej korekcie. Wszystko wskazuje na to, że pierwszy tydzień października no tutaj przyniesie częściowo odreagowanie tego, co się wydarzyło w ubiegłym miesiącu. Amerykańska waluta pozostaje mocna przed danymi z rynku pracy. Rentowności amerykańskich dziesięciolatek znajdują się na najwyższych poziomach od czerwca, dobijają do 1,6%. Zatem widać, że rynek spodziewa się solidnego odczytu. Widzimy, że to jakoś nie oddziałuje w kierunku odpływu kapitału z rynku akcyjnego, no ale tutaj jeśli oczywiście dane będą silne, jak najbardziej możemy zobaczyć nawet nowe minima na rynku euro USD. Z pewnością wysoki odczyt, jeśli chodzi o tempo kreacji nowych miejsc pracy w Stanach Zjednoczonych, byłby również negatywny dla złota, choć jak na razie aprecjacja amerykańskiej waluty tutaj nie odbija się jakoś szerszym echem na rynku żółtego metalu i cały czas widzimy konsolidację w okolicy poziomu 1750 dolarów za jedną uncję. Ropa naftowa wreszcie, która powróciła wczoraj zdecydowanie do wzrostów, a baryłka wti zbliża się do poziomu 80 dolarów, czyli to są najwyższe poziomy od 7 lat. Pomocny był komunikat, jaki pojawił się ze strony amerykańskiego Departamentu Energii, który jednoznacznie ochłodził oczekiwania na to, że władze zdecydują się na uwolnienie rezerw strategicznych w celu walki z rosnącymi cenami paliw. Jak na razie jeszcze sytuacja do tego nie skłania, stąd tak szybki powrót do wzrostów na rynku ropy naftowej. Na koniec złoty. Złoty, który traci po bardzo zaskakującej podwyżce stóp procentowych, jaka dokonała się w środę. Wczoraj byliśmy świadkami konferencji prasowej prezesa Adama Glapińskiego, no i ta dla niektórych mogła być relatywnie gołębia, aczkolwiek tutaj absolutnie nie można przekreślać tego, że cykl podwyżek stóp procentowych się rozpoczął, patrząc na to, w którą stronę zmierza gospodarka, jak wyglądają procesy inflacyjne. Środowa decyzja powinna być właśnie początkiem cyklu, który w przyszłym roku wyprowadzi stopę referencyjną do okolic 1,5%. No i to powinien być scenariusz bazowy wraz z tym, jak będziemy się przybliżać do niego. Tutaj złoto oczywiście może zyskiwać, aczkolwiek w tym momencie oczywiście znajduje się pod presją ze względu, tak jak mówiliśmy, na siłę amerykańskiej waluty, Zatem w końcówce tygodnia na chwilę mamy odpoczynek od krajowej polityki monetarnej, a uwaga rynków również, jeśli chodzi o kontekst złotego, zaczyna się skupiać na tym ponownie, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. To wszystko, co na teraz dla Państwa przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję. Ze swojej strony zapraszam na kolejne spotkania. Pozdrawiam i do usłyszenia.